Unicorn Zombie Apocalypse.
Siemaneczko mordeczki, z tej strony Reisiu. Dzisiaj otwieramy skrzyneczki noworoczne. Dzisiaj ze mną jest Teches, hej siemanko.
Siemano.
W ogóle dawno Techesa nie było u nas na Nostale'u, gdzie zwykle nagrywamy tą naszą serię Dying Light, a to, to na Nostale'u jednak dawno nie witał. Dobra, to są właśnie te skrzynki noworoczne i muszę pamiętać, że w tym tutaj oto miejscu, gdzie właśnie mam kamerkę, nie mogę mieć ekwipunku. I ten ekwipunek mniej więcej tutaj gdzieś zahacza, nie mam pojęcia, bo nie widzę tej kamerki, ale będziemy po prostu starać się go tutaj trzymać, a ostatnio jak dałem troszeczkę pupci, bo e, ustawiłem sobie <laughs> kamerkę właśnie tutaj, w te, ten tutaj róg, gdzie właśnie powiększam ten czat, to jak robiliśmy unboxa, nie wiedzieliśmy, co dropi i to był fail z mojej strony, ale w sumie dopiero co zaczynam się bawić z kamerką. No, także dobra, lecimy. E, pierwsze co, to zacznijmy od tych szarych.
Szczerze,
No.
to chyba pierwszy raz, nie, w sumie drugi, jestem we własnej osobie na twoim kanale w Nostale'u.
We własnej osobie?
Mhm.
Co masz na myśli?
No bo albo ty jesteś zalogowany, albo ktoś tam jest i...
No, to Teches to teraz jest zasadniczo gościem na, na swojej postaci. <laughs> Dobra. To lecimy jakieś tutaj pojedyncze. O, jakieś widzę. O nie, no kurde, strojem mi to... Chociaż, no dobra, nie, one są do dupy. E, pojedyncze, sztuczne, podwójne, sztuczne, kwiatowa spinka do włosów? Co to jest? Aha, dobra. Zabawka noworoczna. I am. E, pojedynczy sztuczny ogień. Azela Handbook? Dobra. Podwójne sztuczne ognie, zabawka noworoczna. Podwójne sztuczne ognie, pojedyny, pojedyncze kimono, e, sztuczne ognie. To tutaj widzę, nawet nie ma tych pojazdów, co ten, ten wóz z pojazdami był całkiem spoko. Bo na przykład tam był ten pojazd, ten samochód. On dla mnie mi się bardzo podobał. Ale widzę, no tutaj nie za bardzo coś ciekawego dropi. Ale za to będę miał dużo petard. W sumie jak to jest noworoczne, no to Happy New Year to i petardy muszą być. Niby fakt. Ale będę miał zalosowania tych strojów, ja... Mhm. W ogóle tu tak troszeczkę teraz pewnie mam lekko zieloną twarz. Ze względu na to, że tutaj mam mocniejsze światło niż tutaj. Muszę po prostu sobie zmienić żarówkę na troszeczkę nie do, że nie żółtą, tylko białą i w sumie zmienię ją w około tygodniu, bo w sumie żarówki nie są jakieś drogie. Dobra.
Softboxa sobie kup.
Dobra, to całość... Co mówisz?
Softboxa sobie kup.
Kupię sobie te żarówki z Razera, będę miał takie zielone światło.
<laughs> Tak będzie się zmieniać co chwileczkę.
<laughs> Dobra. <laughs> Nie no, Razer co jak co, ale on jest tylko taki zielony, z tego co wiem.
I to jest logo.
Chyba nie ma innych kolorów.
Logo jest takie zielone.
No to jest...
No.
No, no właśnie. Ale tak, na przykład masz klawiaturę podświetlaną i ona chyba się świeci na zielono, nie? Tylko. Chociaż nie, ja tam widziałem, że w sumie z Razera była tam klawiatura za siedem stów, co ona była taka kolorowa na różnych częściach, nie?
Właśnie to tak przechodzi taka tęcza na przykład w różnych kolorach.
Aha. Do tego nie widziałem. Dobra, podsumowując, mamy tutaj stroje na same siedem dni, chyba nic więcej. Zaraz je usunę po prostu z E Q, bo nie chcę po prostu tych szmelców, bo sam w sobie już mam tutaj same stroje na stałe i pewnie to wiecie, że jestem lekkim kolekcjonerem. I właśnie takich rzeczy nie chciałbym. Nawet tutaj mam te dwa stroje, na sobie mam strój, no specjalnie czapki nie wziąłem, żeby no tak, tak, no nieciekawie wyglądać. E, w ogóle nawet mam, patrzcie tutaj sobie e, to. I gdzie jest jeszcze ten drugi? I gdzie, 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 gdzieś miałem. Kurde, nie, nie gadaj, że usunąłem. E, albo po prostu jestem ślepy. Tam była jakaś korona do tego. Gdzie, gdzie to jest? Gdzie to jest? Chyba to gdzieś schowałem. Nie wiem. Ale ogółem mam ten strój właśnie księżniczki i gdzieś tam koronę, którą chyba zgubiłem i właśnie jej nie mam. Albo no po prostu ślepy jestem. Dobra. To lecimy teraz te czerwone, tylko nie wiem, czy to stroje mi nie będzie dawać, jak będzie dawać. O, zwoje ruchu. Sztuczne ognie, jakieś serce jest. O, kimono na trzydzieści dni. No kurde, nie gadaj, że teraz będę miał stroje, tylko że trzydziestodniowe, no. Sztuczne zwój ruchu, sztuczne, sztuczne zwój ruchu, yy, sztuczne serce. To w sumie dobra, da dawaj mi te zwoje ruchu, dawaj mi te sztuczne same shity, ale chociaż nie dostanę tych strojów na trzydzieści dni, kurde. No dobra.
To nic hajsu nawet tego nie będzie.
W ogóle... E, no, po, po tym nie, no... Nie, ja te petardy porozrzucam, bo na Smile może ktoś się pobawi, to, to wiesz, niby jest, który dzisiaj jest? E, czternastego stycznia, ale co tam, takie troszeczkę zacofane sylwestry zrobimy w Nostale'u.
O, to możesz dać.
<laughs> Dobra, bo w sumie, co mówisz?
<laughs> Możesz dać. Z pięć.
W sumie, no, jednak ludzie dalej, jak jest koło, nawet miesiąc po Sylwestrze, ludzie i tak chodzą z petardami i strzelają na dworze. Aha. Dobra, zwoje ruchu, to widzę ich mam chyba ponad tak, a nie, dobra, jeszcze nawet nie mam. Sztuczne, to dopiero pięćdziesiąt tych rzeczy, dobra, znowu strój dostałem. Trzeba się go pozbyć, bo nie chcę sobie poczty zawalić. Yy, zobaczmy, E-Boys, czyli no, teraz to dwa stroje. Ten jest spoko czapka, założyłbym, ale... A dobra, kij z tym. I lecimy dalej. No, nie drop mi kurde stroju, no. Nie chcę go. Zwój ruchu, zwój ruchu, zwój ruchu, zwój ruchu. Eee, to też spadaj. Zwój ruchu, sztuczne, zwój ruchu, zwój ruchu. Nie. No naprawdę, ja myślałem, że z tego unboxa cokolwiek dropnie. Super unbox.
W ogóle dziękuję pewnej osobie za, za pomoc właśnie, za dostarczenie tych dwieście boxów, co dałem mu w większości te literki Happy New Year i tak dalej i on mi je wymieniał, ale w większości też dropił, więc naprawdę wielkie dzięki. E, dobra, co tutaj mamy? Ło, widzę dwa takie jest pojazdów, może nie zauważyłem tego przedtem, albo po prostu dopiero teraz się zrobiło. Mamy jeszcze jedno pudło, otwórzmy. Sztuczne ognie. Także dobra, podsumowując, mamy ponad taka serc. Co to jest? Aha, bo są jakieś inne, niebieskie i czerwone. Okej, dobra, a to jest, to jest to samo. Weźmy sobie to tak poustawiajmy mniej więcej, żeby miało jakikolwiek sens. Dobra, to tu. I tyle. Z tych tutaj zabawek akurat się będę cieszył, bo lubię mniej więcej jak jest połowę roku później albo coś, sobie to specjalnie używać i się z tego śmiać tak po prostu, że to nie znika i tak dalej. A niby powinno takie coś znikać, bo to jest taka zabawka tylko na nowy rok, a, a nie w środku roku. Ale dobra, zobaczmy, czy trafimy sobie auto od razu. Pa! Za pierwszym razem! O! Kurde, nie no, a w ogóle mam nowe słuchawki, nie?
Sprzedam Opla.
I one się strasznie ciągną. Czekaj, mówiłeś coś trochę, czy nie?
Sprzedam Opla.
Sprzedam, sprzedam Opla. Czekaj, rzucimy tego gdzieś, gdzieś na, na grupę, znaczy na fanpage'a. Sprzedam Opla Official.
P S, wbijajcie na odcinek.
Enter. <laughs> Dobra. E, to w sumie tyle. Nie ma tutaj za bardzo co robić. E, Kaka za komentarz będzie na odcinku z Maru, bo tutaj po prostu nie ma tego po co robić. Także dobra, pamiętajcie, żeby napisać tutaj komentarz i pod tym filmem komentarz na fanpage'u i możecie wygrać jeden K K. To nie jest dużo, ale zawsze coś, ucieszy kieszeń. Także dobra, pamiętajcie, żeby wejść na odcinek Maru, bo będę miał około ile to jest. Tutaj mamy sto skrzynek, na winylu mam chyba sześćdziesiąt dwa, jak dobrze pamiętam. I Teches chyba masz pięćdziesiąt, nie?
<laughs> Nie wiem.
No, nie wiesz ile masz boksów, Maru? To, to, to jest gość, nie? Na własnej postaci nie wie ile itemów ma, a sam ja lepiej wiem.
Nie wiem. Nie... <laughs> Ja tu ostatnio na tej postaci byłem z pół miesiąca temu. Co ty się do mnie pytasz? Nie no, Maru mam pięćdziesiąt sześć.
W ogóle, wracając do tematu, takiego na temat Techeza, bo Teches pewnie jeszcze tego nie wiesz, ale od kiedy okradli Techeza, yy, zdążyliśmy sobie odkupić co? Yy, Posa plus jedenaście, Reda plus dziesięć, E Q, yy, Wróżkę Boską Mroku i w sumie to jest najlepsze, że kupiliśmy Boską Mroku, a nie mamy żadnego S P Mroku na Techezie póki co. <laughs> Ale dobra. I w sumie tyle. To, troszeczkę kasy zacząłem zbierać, bo wróciłem do resela, także skup S P, N D, piórka, wszystko Anski pisać do mnie. Bardzo ładna ofa, S P ki szczególnie. Polecam się. Także dobra, no. No i tyle.
To idę do, idę teraz pousuwać te wszystkie itemy. E, ogarnąć mniej więcej ten filmik, żeby jako tako wyglądał. Żeby tutaj nie zgubić jakieś dźwięki, grafikę czy cokolwiek. I widzimy się od razu na Maru. Znaczy no, za dwa dni kolejne wpuszczę dopiero Maru, żeby za dużo filmików nie rzucać. No jak będę wrzucał codziennie, to znowu wyjdzie jak było z tym, z grudniem, że codziennie wrzucałem odcinek i padł mi limit piętnaście dni przed końcem. A. Ok. No, także jak mi padnie limit, to spoko, ja tam mogę grać, bo jeden megabajt to, to jeszcze tam mogę sobie coś pocisnąć. Na Minecrafcie nie mogę grać, ale co prawda na Nostale'a wbiję i dam radę grać, ale na Minecrafta się nie da, po prostu wchodzisz i ścina na, na maksa. Tak, gram w Minecrafta, serio, mam własny serwer. <laughs> Dobra, także co? Trzymajcie się, czołem!
Siema!
To jest, no. Pozdrawiam Reisa, cześć.